Dzień dobry, Agnieszka Piesto, tu kanał Państwo Piesto, kanał o inwestowaniu w nieruchomości i kanał o przedsiębiorczości. Chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o tym, jak wygląda sytuacja na rynku najmów. Ogólnie w Polsce i w poszczególnych miastach, bo w każdym mieście e, ma się to trochę inaczej. E, swoją wypowiedź oprę na, na wiadomościach, jakie zebrałam od naszych znajomych, ale też na raporcie, jaki przygotował serwis Morizon na temat tego, jak się wynajmują mieszkania w Polsce. I o ile jeszcze rok temu mieliśmy taką sytuację, że przynajmniej w dużych miastach wrzesień, sierpień i październik to były takie miesiące, w których studenci wracali do dużych miast i naprawdę, naprawdę zaczynał się ogromny ruch. To była taka największa fala osób, które przyjeżdżały, potrzebowały wynająć sobie pokój czy mieszkanie, bo zaczynały studia. I cóż, często było tak, że jeżeli we wrześniu czy w październiku dało się ogłoszenie, że mam pokój do wynajęcia, czy mam mieszkanie do wynajęcia, to ten telefon się urywał. Często trzeba było go wyłączać powiedzmy po dwudziestej drugiej, żeby ludzie nie dzwonili w nocy po północy. I często było tak, że przychodziło po kolei powiedzmy kilka, kilkanaście osób, żeby zobaczyć pokój, jeżeli to była dobra lokalizacja i dobra cena. Odbywało się to czasami nawet na zasadzie castingu. Ale cóż, czasy się zmieniły, to było w roku ubiegłym. Teraz w tym roku Morizon podaje, że około czterdzieści, że liczba osób, które wynajmują mieszkania, spadła o około czterdzieści dwa procent. Podglądam tutaj, bo mam taką ściągę, wydrukowałam sobie, podlinkuję, podlinkuję Wam to wszystko w materiałach. czterdzieści dwa procent w stosunku do całego kraju. I to się rozkłada różnie na całe, na różne miasta. Na przykład w Warszawie ten spadek najemców, liczby najemców jest to tylko minus, minus trzydzieści procent. Natomiast we Wrocławiu minus czterdzieści procent, w Krakowie minus czterdzieści procent, w Poznaniu minus pięćdziesiąt procent, w Gdańsku pięćdziesiąt cztery procent mniej, no i w Łodzi minus sześćdziesiąt trzy procent. Tyle osób statystycznie mniej w porównaniu do roku ubiegłego przyjedzie wynajmować mieszkania do dużych miast. Warszawa nie jest tylko ośrodkiem akademickim. Warszawa jest miastem, do którego przyjeżdżają ludzie oczywiście studiować, ale przyjeżdżają też w poszukiwaniu pracy. I ta proporcja osób, które studiują i osób, które przyjeżdżają do pracy, jest dosyć wyważona. Ja studiowałam w Lublinie, mój mąż pochodzi z Lublina i na przykład tam sytuacja wygląda mniej więcej tak, że miasto to jest około trzysta tysięcy mieszkańców, a studentów to jest około osiemdziesiąt tysięcy mieszkańców. I jeżeli nie ma studentów w okresie wakacji w mieście, to jest naprawdę odczuwalnie, odczuwalnie dużo mniej osób na ulicach. Natomiast kiedy studenci zaczynają przyjeżdżać, to jest odczuwalnie jedna czwarta, w zasadzie jedna piąta, nie, jedna czwarta, <laughs> przepraszam, jedna czwarta osób w mieście więcej. I dużo osób w takich miastach akademickich, jak powiedzmy Toruń, Lublin czy Rzeszów, przez wiele, wiele lat żyło z tego, że wynajmują mieszkania czy pokoje na rzecz studentów. W tym momencie to jest no, bardzo utrudnione, bo nie ma takiego zainteresowania. I cóż w takiej sytuacji zrobić? Na pewno, na pewno, moi drodzy, ceny spadły. I tutaj W ramach tego raportu jest informacja, że od pięciu do prawie dwudziestu procent ceny najmu się obniżyły. Pod, właściciele obniżają ceny po to tylko, żeby przyciągnąć tych swoich najemców. Jednak moim zdaniem samo obniżenie ceny to jest za mało, bo mamy takie czasy, a nie inne, że wiele osób chce załatwić sprawy zdalnie, więc przekazanie potencjalnemu najemcy jak największej ilości informacji za, porta- za pośrednictwem portali internetowych jest w zasadzie konieczne, czyli już nie wystarczą dwa zdjęcia pokoju i krótki opis, tylko naprawdę trzeba tam zamieścić maksymalnie dużo informacji. Jeżeli możecie, to też sugeruję robić spacery zdalne, zwłaszcza w większych mieszkaniach. Jeżeli możecie zainwestować to, no i oczywiście jak najlepsze, jak najlepsze zdjęcia i opis. Jeżeli będziecie mieć nadal problem z wynajmem mieszkań czy pokoi, to oczywiście dajcie znać. W ubiegłym tygodniu udzielaliśmy konsultacji szefowi firmy, który ma około dwustu pokoi w ramach podnajmu. No i oni tutaj są mocno, mocno ich dotknął ten kryzys na rynku najmu, z tego względu, że mają tylko czterdzieści pięć procent wynajętych pokoi, co powoduje, że są zdecydowanie, zdecydowanie na minusie. I tutaj podpowiadaliśmy im, jaką strategię przyjąć, żeby te straty zminimalizować i no i mam nadzieję, że uda im się w ciągu najbliższych kilku miesięcy te straty jak najbardziej zminimalizować. Napiszcie, moi drodzy, jak Wy to widzicie, jak mieszkacie w Lublinie, w Rzeszowie, w Gdańsku czy w innym mieście, czy rzeczywiście odczuwacie, że jest mniej osób na ulicach, mniej studentów, mniejszy ruch i czy Waszym zdaniem to jest, <laughs> to są przesadzone informacje, to co podałam, że brakuje prawie sześćdziesiąt procent najemców w Łodzi. Zwłaszcza tutaj jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda. Napiszcie koniecznie w komentarzach, czy, czy jest to aż tak odczuwalnie mniej. We wszystkich sprawach dotyczących nieruchomości, moi drodzy, udzielamy porad prawnych. Jeżeli tutaj macie jakieś wątpliwości, problemy, to proszę dajcie znać, postaramy się pomóc. I jeszcze chciałam Wam powiedzieć taką wisienkę na koniec, w zasadzie e, bomba. Chcieliśmy z Danielem e, poinformować Was, że pierwszego października są dwie, dwie rzeczy, dwie ważne dla nas rzeczy. E, Pierwsza rzecz to jest e, premiera, znaczy premiera i przedsprzedaż książki, którą właśnie napisaliśmy my e, i kilka innych osób, bardzo, bardzo ciekawych osób. Książka nazywa się Finans- e, Kryzysoodporność, czyli jak radzić sobie fin- z finansami własnymi e, w czasie kryzysu, w kryzysowych czasach. E, I książkę tę pisali z nami Jan Fijor, Jacek Orzeł i kilka innych osób. Tutaj nie będę zdradzać nazwisk. Mam nadzieję, że będziecie mieć przyjemność przeczytać tę książkę i dajcie nam znać, czy, czy, czy czekaliście na taką książkę. Mam nadzieję, że to jest odpowiedź na obecne problemy, zapotrzebowania, jakie się pojawiły na rynku. I cóż, moi drodzy, druga, drugie wydarzenie, jakie będzie się tego dnia działo, to są urodziny Daniela, także zapraszamy Was fizycznie i wirtualnie na te urodziny. Mam nadzieję, że będzie to ciekawy dzień. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pozdrawiam Was serdecznie, Agnieszka Piesto.